Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, nas serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, na W40, na naszym berku, no i naprawdę sporo, sporo zmian, masa zmian na tym serwerze, także zapraszam was już do oglądania. Dobra, to co? Przechodzimy sobie do materiału i tak, co się tutaj pozmieniało? Przede wszystkim level chyba od ostatniego odcinka, z początku sierpnia doszło nam chyba z 6 albo 7 poziomów, co jak na ten etap gry i granie pod golda jest no ogromną ilością. Tak, może najpierw skąd to się wzięło, słuchajcie, skąd to się wzięło? Po pierwsze, jak pewnie słyszeliście już, był bug w gierce, że po zakupie pakietu drugiego, tego eventowego, tego drugiego tutaj, który nam daje level, działało to tak, że niektórym osobom resetowało level, a niektórym dawało tak level jak trzeba. Działało to, słuchajcie, mniej więcej tak, że jeżeli mieliście ponad połowę levela zapełnionego, kupiliście pakiet, to ten level wam resetowało na 0, a jeżeli mieliście mniej niż połowę, to dostawaliście normalnie jeden level z kalendarza, tak jak powinno to działać. No i co jest tą nieprawidłowością? A nieprawidłowością jest to, że słuchajcie, Playa każdej osobie, która zakupiła pakiet, dała plus 2 levele. Jeżeli w przypadku osób, które faktycznie dostały reset tego levela na 0, jest to opcja sprawiedliwa, no bo tak naprawdę dostały jeden i coś levela. Tak w przypadku osób, które dostały ten level normalnie, dostały potem jeszcze kolejne dwa levele, no to łącznie miały z tego pakietu 3 levele i to już jest niestety troszeczkę lipa i troszeczkę to nam naprawdę rywalizację na serwerze niestety, ale w negatywnym świetle zmieniło. Na przykład taki tutaj Inyourface dostał niestety 3 poziomy więcej, no i już tutaj topka generalnie nie ma za bardzo do niego podjazdu na ten moment. No i co jeszcze? No jeszcze parę innych osób tutaj dostało ten level, czy na przykład Crazyman dostał ten level na tym swoim berku i jeszcze parę osób dostało, no tutaj z Elysium bardzo dużo. Generalnie w ogóle tutaj Elysium zrobiło fuzję z Shockwave'ami, taka ciekawostka ze świata serwera. Tutaj Elysium zrobiło <laughs> fuzję z Shockwave'ami, trochę śmieszna sprawa, bo są dwie gildie, które najbardziej się z fuzji śmiały, a jak przyszło co do czego, to żeby utrzymać to swoje top 1, no to na tą fuzję przystali, no <laughs> i wyszło jak wyszło, śmieszna sprawa, nawet mają <laughs> w opisie Top Guild Without Merging po fuzji, także śmieszna sprawa, no ale Elysium jest aktualnie top 1, jeżeli chodzi o level i w Elysium wydaje mi się, że naprawdę sporo osób dostało te darmowe levele, z racji na to, że mocno im średni level podskoczył, gildyjny, chyba o 2, także sporo osób tutaj na tym skorzystało z tego bugu niestety. U nich, no i z The Horde chyba też niewiele osób skorzystało i dwóch graczy, no oprócz Inyourface'a oczywiście i dwóch graczy, czyli Tracer i Nigo. Tutaj oni mają najwyższe poziomy.
Oni mają najwyższe poziomy, ale to dlatego, że ci dwaj gracze trzymali lochy specjalnie, żeby tego jak expa jak najwięcej wycisnąć, no a koniec końców niestety przez ten bug nagle stracili dwa levele do kogoś, no i to było już nie do odrobienia, także stwierdzili, że kończą grę. Zobaczymy, czy faktycznie skończą, no na razie tutaj żadnej kasacji nie było, ani nic, ale no jak widać po opisach tutaj grę chcą kończyć, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i co, z takich nowości to słuchajcie, wbił do nas Patryk, tutaj Neutral do nas wbił do gildyjki. Jeszcze przed rozpadem Shockwave wbił tak z tydzień, ale no tutaj zawitał do nas, także już jesteśmy w full polskim składzie. Można powiedzieć, że cel gildii Last Heaven na W40 został tak naprawdę spełniony, bo celem było oczywiście zebranie wszystkich topowych Polaków serwera do jednej ekipy i wspólna rywalizacja z Niemcami czy innymi jakimiś tworami typu międzynarodówki. Także myślę, że to jest jak najbardziej fajna informacja. No i co? No i przejdźmy może teraz do meritum odcinka. Słuchajcie, 443 level. Kolejną sprawą, która miała znaczenie na level, było to, że wczoraj też troszeczkę lochów poklikałem samemu w strefie mroku. No aktualnie te procenty moje są naprawdę, naprawdę <laughs> śmiechu warte troszeczkę. No i tutaj już nic przez dłuższy czas nie ruszę, jeżeli o te lochy chodzi. Tutaj nocne klikanie <laughs> robiliśmy z Danielem, także działo się działo, no i troszeczkę tych leveli wpadło, chyba półtora levela wpadło, także też troszeczkę do przodu poszliśmy, a dzisiaj cel na odcinek to słuchajcie, zamknięcie tornada. Zobaczymy, co się udało, na pewno pójdzie na to sporo grzybów, ale chciałbym już ten level docisnąć sobie, myślę, że z tego powinniśmy akurat ten 444 level wbić. Także teraz się tym zajmiemy, no i zobaczymy, czy nam się to w ogóle dzisiaj uda. Generalnie tutaj idę pod golda, więc te statystyki mam naprawdę, naprawdę mocne, jak na taki poziom. No więc mam nadzieję, że to tornado będzie łatwo, tutaj padało tutaj taniutko. Polecimy sobie troszeczkę w siłkę wszystko, co mamy. A i właśnie, zostawiam to jeszcze na odcinek. Tutaj mamy do odebrania berylka eventowego, także sobie go odbieramy 1116, na razie go sobie zostawię. Na razie go sobie zostawię, bo może polecić tam jakiś epic do wymiany, jeżeli nie poleci, no to sobie go wrzucę. Ale na razie chyba nie ma co. Dobra, monstrualny nietoperz, dobra, pada. Kolejny nietoperz. Te nietoperze są niestety całkiem mocne z tego, co mi się kojarzy. Ale zobaczymy, zobaczymy. No miejmy nadzieję, że to się uda dzisiaj zamknąć. Może być naprawdę ciężko, no ale spróbujemy. Tutaj wojownik, dobra, padł. Okej, tu mamy za 5 baniek. No, trochę tych itemów za 10 baniek chyba będę musiał jednak sprzedać. Wszystko, co jest poniżej 10 baniek, będę teraz sprzedawał. Z racji na to, żebym miał miejsce w ekwipunku. Dobra, to możemy ten. To jest chyba 24. Ech.
Chyba nie warte wymiany, armor traci. No ale dobra, można to wymienić w sumie. To jest do WC, więc no nie mogę tego sprzedać. No i to jest też do sprzedania. No i okej, z tego miejsca trochę nam się zwolniło, także ciśniemy Enter dalej. Dobra, tutaj za darmo nawet jakieś próby idą, <laughs> także fajnie. No jak widzicie, tornadko pada dość łatwo, ale są czasem jakieś takie bloki. Mamy 444 poziom dociśnięty, także mega. Bardzo fajny poziom swoją drogą, no ale nie zatrzymujemy się i lecimy dalej z tym tornadem. Fajnie by było naprawdę to zamknąć dzisiaj. Na Demon Hunterze oczywiście tornada jeszcze nie zamknąłem, bo tam trochę staram się trzymać. Także to będzie moje pierwsze zamknięte tornado w tej gierce. Więc jestem naprawdę mega zadowolony z tego powodu. No i ciśniemy tego Entera. No ta maszyna troszeczkę nam tutaj blokiem była, ale już dała za wygraną. 958 tornado. No dobra, 900... Kurczę, no tutaj już ci przeciwnicy nie padają tak łatwo, jak widzicie. Tutaj już trochę grzyba na nich idzie. No i okej, niestety, ale chyba będę musiał sprzedawać temy za 10 baniek. Jak widzicie, no trudno, trudno. Tu jeszcze za 5 jest coś. No i reszta już chyba po 10, wszystko po 10, także szkoda trochę. Jeżeli jakąś klatę mamy, to możemy miejsce oszczędzić, jeżeli jakąś broń mamy, to też oszczędzimy troszeczkę miejsca, wrzucając na nasz kochany stojak. No i dobra, tu jeszcze w ogóle muszę, kurczę, muszę to spółkać. O proszę. O proszę, brońka. Brońka epicka. No tą brońkę wczoraj wydałem naprawdę sporo grzybów, żeby ją znaleźć. <laughs> Trafiła się ładna, ale tutaj szybko poszła kolejna, no ale ta jest chyba gorsza. Będzie na pewno dla naszego tutaj Barbara, no ale niestety to jest kolejne miejsce zajęte w ekwipunku. To trochę niedobrze, to trochę niedobrze, ale trudno. Ciśniemy, ciśniemy dalej. To tornado. Może 445 nawet się uda dobić, jak dobrze pójdzie z niego. No i okej, no i teraz no niestety, ale muszę po prostu te itemy za 10 baniek sprzedawać, co jest nie najlepszą opcją, co jest marnowaniem golda, ale czegoś nie robi dla widzów. <laughs> Także ciśniemy to tornado. No, mam nadzieję, że wystarczy nam grzybków na zamknięcie tego. Mam taką szczerą, szczerą nadzieję. Planowałem sobie trochę zostawić na skipy z tych pakietów, na skipy na ręce, ale wydaje mi się, że już nie zostanie mi zbyt wiele. <laughs> Także no trudno. Kolejny epik na wszystkie staty. No te epiki muszę trzymać oczywiście do WC, żeby tutaj się nie marnowało, także no to trzeba sprzedać. Dobra, wiecie co, wrzucimy sobie ten gemik gdzieś. 964 najgorszy na razie. 962, ok, no to tutaj mamy spory buścik nawet.
Spory, spory buścik, może trochę taniej padnie to tornadko dzięki temu. O, tutaj jest darmówkę. Także ładnie. No pada, pada to jak widzicie. Już tutaj 975, ładnie, ładnie. Jesteśmy naprawdę blisko zamknięcia. No i lecimy, lecimy. Dobra, no te itemy, wiecie co, ja sprzedam trochę na zaś tych itemów, trochę więcej. Wrzucimy też statystyki. Dobra. Wrzucimy statystyki troszeczkę, żeby tutaj jak najmniej prób wykonywać. No i okej, no pada to bardzo ładnie, pada to bardzo ładnie, nie powiem, że nie. Kolejny epic, kolejny epic, tym razem buty. Buty chyba mam całkiem, całkiem mocne, także te buty nam się tak nie przydadzą do wymiany. Więc sobie zostaje tutaj w ekwipunku po prostu. No i okej, 18 tornad do końca. 18 tornad do końca. No tutaj się nie udało niestety. Dobra, próbujemy dalej. Dobra, pada, pada to ładnie, wszystko pada, pięknie. Powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie trudniej zamknąć tornado. Spodziewałem się wydać więcej grzybków troszeczkę. Ale no jak poszło tak mało, to jestem zadowolony. No wydaliśmy 100 grzybków tak naprawdę na ten moment, dopiero tam 150. A jak na tyle expa, to jest naprawdę, naprawdę ładny wynik. Nawet może się uda level dobić. No i dobra, co? 9 ostatnich tornad mamy. 9 ostatnich tornad, ciśniemy, ciśniemy sobie. Tu za 5 baniek to sprzedajemy od razu. Bez zastanowienia. Jaś straszydło. No padaj, padaj, padaj. To jest ten pierwszy przeciwnik w tornadzie chyba, jaki jest. No tutaj to powinno naprawdę, tutaj są takie szanse na to, że na tych przeciwników, że to powinno naprawdę łatwo padać. Dobra, no pada, pada to. Och, okej, no dzisiaj Enter ładnie przyciśnięty. Jeżeli odcinek wam się podoba, to oczywiście łapeczkę polecam zostawić w górę. Subika, kto jest nowy na kanale. No i dobra, już trochę wolniej będę to klikał, bo już kurczę, zbliżamy się naprawdę do końca. 445 level docisnęliśmy z tego tornada, wow. Aż tyle to się, powiem wam szczerze, nie spodziewałem. Mile zaskoczony. No i dobra. No i dobra. Teraz mamy tutaj bagienną nimfomankę. Pada i mamy 1000 na 1000 tornado. Także co? Ja tutaj może nie będę skipował już. Szara Shiva, ostatni przeciwnik w tornadzie. Obejrzyjmy sobie walkę. No pierwsza próba niestety chyba zakończy się fiaskiem. Próbujemy dalej w każdym razie.
Ostatni boss tornada, no i wow, naprawdę ładnie to wygląda. Będziemy sobie oglądać te walki, nie będę klikał chyba Entera, chyba że tutaj długo nie będzie chciała paść, ale wydaje mi się, że to naprawdę jest kwestia czasu. No i mamy to, słuchajcie, zaklinacz tornad, ukończ tornado, questik zrobiony. Dość późno, bo na 445 poziomie, ale specjalnie czekałem z tym na odcinek, no i wow, udało się. Pięknie, tornado zamknięte mamy, strefę światła zamkniętą. Jedyne, co nam zostało, to tutaj te parę lochów, które też powoli będą sobie już tutaj padać. No ale na ten moment mam tak małe szanse, że nie ma po prostu, nie ma sensu żadnego ich klikać. Możemy sobie wrzucić takie, powiedzmy, tutaj taktyczne 5 prób na tego Gimpera, bo on tutaj powinien, na niego są jakieś tam szanse niby, ale bym musiał niezłą furię odpalić. Sprawdzę, że mam wszystkie rękawiczki, wszystkie bronie zaenchantowane. To okej, tutaj wojownikowi zmieniałem. A no tak, tutaj nie ma gemów, zapomniałem, że tu nie ma gemów. To nie ma sensu tego klikać. Także ostatnia próba. No i tyle, no i tyle. Niestety ten Gimper jest troszeczkę za mocny na ten moment dla mnie. Ale on myślę, że prędzej czy później padnie, a jak Gimper padnie, to dostaniemy, słuchajcie, kolejny procent do bonusu do expa i będzie nam liczyło kalendarz jako już 100% chyba. Z tego, co mi się wydaje, także oby ten Gimper padł w miarę szybko i no i co? Dziękuję wam za oglądanie tego materiału chyba. Chyba już wszystko tutaj powiedziałem, co chciałem. Pozdrawiam serdecznie całą ekipkę Last Heaven oczywiście z tego miejsca, no i co, naprawdę ładny progresik na serwerze, jestem mega z tego zadowolony, no i powoli, powoli do tej topki, nawet na tak mocnym serwerze jak W40 będziemy sobie wchodzili. Już jak widzicie z topki, sporo, sporo tutaj osób od nas z gildii jest, coraz, coraz więcej, coraz bardziej niebiesko w tym top 30 się robi, także jest to tylko i wyłącznie pozytywna informacja. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się podobał, pamiętajcie o łapeczce w górę, oczywiście subiku. A jeszcze pewnie będzie pytanie o to, czemu dzisiaj odcinek bez kamerki. Ano dlatego, że niestety jestem <laughs> po nieprzespanej nocy. No i po prostu nie miałem ochoty z tą kamerką nagrywać, ale jakiś odcinek na pewno z kamerką również na kanale się pojawi. Nie tylko na streamkach, także o to się nie martwcie. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Siemaneczko.